Chcę parę słów powiedzieć o tym filmie, o tak wspaniałym filmie i cieszę się z tego powodu, że ten film w ogóle wyszedł i że tam są pokazane najważniejsze rzeczy. Co w ogóle dzieje się w tym kościele, te sakramenty, dlaczego chrzest, dlaczego bierzmowanie, dlaczego małżeństwo. Wszystko to jest takie potrzebne dla człowieka, szczególnie dla młodego, i wszystko jest rozjaśnione, pokazane, i te świadectwa, i te uśmiechy, i te przeżycia. Naprawdę to jest budujące i pokazujące dla człowieka wierzącego i niewierzącego, co w ogóle dzieje się w Kościele i dlaczego Kościół zachęca każdego. Zachęca każdego człowieka, żeby doszedł do nieba, doszedł do ojczyzny wieczystej, tam gdzie nas sam Bóg czeka, do tego pięknego życia wspaniałego na wieczność. Ale żeby tam dojść, można dojść tylko przez Kościół, tylko przez sakramenty. I zawsze warto tam pójść, żeby stać na tą drogę zbawienną.